Analiza ezoterycznych znaczeń piosenki Imagine Dragons Believer. Witajcie w świecie Imagine Dragons, gdzie muzyka staje się potężnym narzędziem do walki, transformacji i duchowego przebudzenia. Dziś przyjrzymy się piosence Believer, utworowi, który porusza tematy cierpienia, siły, wiary w siebie. Ale czy to tylko motywacyjny hit, czy może coś więcej? Zapraszam na podróż przez symbol, ezoteryczne znaczenia, duchową przemianę. Kontekst i inspiracje. Believer to piosenka, która pierwszego dźwięku wciąga nas w wir emocji. Dan Reynolds, wokalista Imagine Dragons, opowiada o swoim życiu pełnym walki z chorobą i osobistymi demonami. Ale czy to tylko historia jednostki? W ezoteryce cierpienie często jest postrzegane jako etap duchowej przemiany, który prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i świata. Fragment piosenki First Things First, I may say all the words inside me head. Hate. To nie tylko wyznanie, w ezoteryce słowa mają moc tworzenia rzeczywistości. Reynolds używa ich jako narzędzie do manifestacji swojej wewnętrznej siły, a może to zaproszenie do nas, byśmy i my zaczęli mówić o swoich demonach. Ezoteryczne symbole w tekście. Przyjrzyjmy się tekstowi bliżej. Pain you made, you made me believer. Ból, który staje się źródłem siły. W ezoteryce cierpienie często to postrzegane jako ogniwo transformacji, które prowadzi do duchowego przebudzenia. Czy Dan Reynolds mówi tu o alchemii emocji, która zmienia ból w moc? Fragment piosenki I was broken from a young age, taking me sulking to message. Bycie złamanym to nie tylko metafora. W ezoteryce złamanie często poprzedza odrodzenie, tak jak ziarno musi pęknąć, by wzrosło z niego drzewo. Czy Dan Reynolds opisuje tu proces duchowej odnowy, który zaczyna się od uznania własnych ran? Muzyka jako narzędzie walki i transformacji. I Believer to nie tylko słowa, to także muzyka, która wprowadza nas w stan intensywnej energii. Potężne uderzenie bębnów, intensywny wokal, pulsujący rytm to jak rytuał, który budzi w nas siłę do walki. Czy słuchając tej piosenki czujecie, jak w was rośnie determinacja, by zmierzyć się z własnymi demonami? Fragment piosenki The On The Exile, I'm the Master of My Sea.
Może w ezoteryce symbol emocji podświadomości nieznanego bycie kapitanem własnego statku. To metafora przejęcia kontroli nad swoim życiem. Czy ten Ronch zaprasza nas do duchowej podróży, w której stajemy się panami własnego losu. Podsumowanie. Believer to więcej niż piosenka, to manifest siły, który rodzi się z cierpienia, to opowieść o duchowej przemianie i wierze w siebie. Dziś poznaliśmy ezoteryczne sekrety tego utworu. A teraz włączcie Believer, zamknijcie oczy i pozwólcie, by muzyka poprowadziła was przez waszą własną walkę i transformację.